No to może pokrótce się przedstawimy. Mam na imię Agata. Jestem dzisiaj razem z moim mężem Mariuszem. Z tyłu za nami jest nasza córka Karolinka. Poznaliśmy się na zgrupowaniu kadry narodowej w wioślarstwie. Ciekawa taka historia, bo Mariusz jest rodowitym warszawiakiem. Ja pochodzę z Krakowa. I tak oto przygoda sportowa powiązała nas ze sobą na zgrupowaniach i doprowadziła do sakramentu małżeństwa. W sporcie no, to była niesamowita przygoda, która trwała blisko 15 lat. Mariusz został mistrzem świata w 2012 roku. Ja zdobyłam brązowy medal Mistrzostw Europy. No i tak to przygodę zakończyliśmy w sakramentalnym, tak w kościele. Byliśmy pełni planów i zapałów na nasze życie. Byliśmy też otwarci na nowe życie. Jak każdy sportowiec, który ma zawsze wszystko zaplanowane, tak też naszą przyszłość planowaliśmy. Chcieliśmy mieć dużą rodzinę, oczywiście świetną pracę, żyć długo i szczęśliwie. I z tych planów powoli zaczęły się robić coraz większe schody i coraz większe problemy. Pomimo tego, że chcieliśmy być otwarci na życie, to to życie w naszej rodzinie się nie pojawiało. Z pracą też było różnie. Na pewno jeśli nawet jakąś się pojawiła, to nie była praca, która nas satysfakcjonowała. I tak powoli, powoli zaczynaliśmy się troszkę wypalać w tym wszystkim. Razem z Mariuszem pochodzimy z rodzin wierzących, praktykujących, myślę, że można tak powiedzieć. Wydawało nam się, że bardzo dużo wiemy i to wszystko zaczynało być powoli weryfikowane. Przez te problemy, które pojawiały się u nas z poczęciem dziecka, coraz bardziej utrudniały, pogarszała się relacja między nami, relacja z naszymi znajomymi, którzy po troszkę nas nie rozumieli, dlaczego takie, a nie inne decyzje podejmujemy. Rozpoczęliśmy leczenie. Był pierwszy lekarz, pierwsza klinika, kolejna. No i niestety nie mieliśmy zbyt dobrych diagnoz. Ciężko było znaleźć u nas przyczynę i wszystko sprowadzało się do tego, że raczej nie będziemy mogli mieć dzieci. Medycyna standardowa dawała nam 2% szans i jedyną alternatywę, którą nam mogła medycyna zaproponować, to było zapłodnienie pozaustrojowe in vitro, na które nie chcieliśmy się zdecydować ze względu na nasz światopogląd. To też budziło niezrozumienie wśród naszych znajomych z pracy, przyjaciół, którzy uważali, że już średniowiecze dawno się skończyło i wypadałoby w końcu pójść naprzód i wykorzystać tą medycynę, w końcu to nic złego nie chcemy zrobić. Rodzina gdzieś tam wiadomo, jak to wypatrywała chrzcin na horyzoncie, co budowało coraz większe jakieś takie u nas niezrozumienie, frustrację i trudność w odnalezieniu się w tym wszystkim. Coraz więcej żalu, coraz więcej bólu, którego nie potrafiliśmy już nawet wyrazić. I coraz mniej zrozumienia. Lekarz za lekarzem, diagnoza za diagnozą i to doprowadziło nas do tego, że w pewnym momencie stwierdziliśmy, że już minęło prawie 6 lat. Powiedziałam Mariuszowi, że już naprawdę nie ma sensu więcej się leczyć i zakończmy ten temat. I był taki dzień, kiedy Mariusz wrócił z pracy i powiedział, że ma jeszcze swojego znajomego, świetnego lekarza, może byśmy poszli.
I ja jak prawdziwa żona, która potrafi zrobić dwie rzeczy z niczego, obiad i awanturę, nie zrobiłam mu obiadu, tylko zrobiłam mu porządną awanturę. Wykrzyczałam do niego, że jeszcze raz w życiu, jeszcze raz w życiu ktokolwiek w tym domu poruszy temat leczenia niepłodności, to wyleci razem z futryną. I powiedziałam, czy ty, Mariusz, nie rozumiesz, że my potrzebujemy cudu, cudu niczym trzej królowie. No i chyba Pan Bóg ma duże uszy i zabawne poczucie humoru, bo następnego dnia poszłam do pracy i kolega z pracy był nowy zatrudniany i przedstawiam się, cześć Agata, on mówi cześć Kacper. A ja mówię, o, jest pierwszy król. <laughs> Ciekawa jestem, gdzie jest kolejnych dwóch. To była taka zabawna anegdota. Następnie może Mariusz coś powie, co się wydarzyło.
Myślałem, że całą powiem. Tak jak Agata mówiła, niby 6 lat, niby wydawało się, że wszystko jest w porządku, że relacja małżeńska jest w porządku, że chodzimy co niedzielę do kościoła, spowiadaliśmy się raz do roku. Wydawało się wszystko gra, tak, ale jakby brakowało takiej iskierki, takiej radości życia, takiej jakby no czegoś jakiejś przede wszystkim takiej świeżości, takiej chęci na jakąś zmianę. Jakby brakowało, no przede wszystkim cały czas mocno przewijał się ten temat potomstwa, no, które nie nadchodziło pomimo tego, że różne próby żeśmy podejmowali. Nie wiem, czy to Agata, bo tak dużo rzeczy powiedziała, że nie wszystko wyłapałem, ale no jeden z lekarzy i to z dobrej kliniki w Krakowie dał nam 2% szans. Kiedy wyszliśmy z gabinetu, no to początkowo padły słowa Agaty, że jeszcze tu wrócimy z dzieckiem, zobaczysz, że nasz Bóg jest dużo silniejszy niż te wasze metody i pomysły, nie? No ale jakby po tej diagnozie minął bardzo długi okres czasu, nim to się zmieniło. Więc jakby byliśmy poddani mocnej takiej próbie, co będzie dalej. No i była taka frustracja i była taka pamiętna w sumie nasza taka niedziela, gdzie szliśmy wieczorem do kościoła, tutaj Stróżą Rybną, niedaleko tego stadionu Płaszowianki. Rozmawialiśmy, jak to z naszą wiarą, jak to naszym życiem i pracą, różne tematy się pojawiały. Jednym z tematów, a przede wszystkim głównym było to, że cały czas jesteśmy w kościele na samym końcu, blisko drzwi wyjściowych i albo po prostu wyjdziemy chyba z tego kościoła, no bo nic to nam jakby nie daje, nie daje to nam jakiejś, nie mamy doświadczenia Boga takiego mocnego, po prostu jakby odhaczamy te spowiedzi, odhaczamy mszę niedzielną, czasem coś padnie, czasem nie. I co, i albo wyjdziemy z tego kościoła, albo po prostu się w to zaangażujemy mocniej, nie? No i nie trzeba było długo czekać, bo przyszedł styczeń i pojawiła się wizyta duszpasterska.
Na którą też nieoczekiwanie, to może kiedyś jeszcze podzieli się tą wersją ksiądz Michał, który miał do nas w ogóle nie przyjść, przyszedł pomimo tego, że miał zupełnie inne zadania na ten dzień. Pojawił się jakby z taką wizytą duszpasterską. No i niby to miała być zwykła, prosta jakby wizyta. No jednak była to zupełnie jakby inna wizyta duszpasterska jak zazwyczaj. Podzieliliśmy się naszym problemem, pomimo tego, że z nikim innym się zazwyczaj nie dzieliliśmy, nawet nasi znajomi, nasi rodzice, najbliżsi. Nigdy dosłownie nie poruszaliśmy tego problemu i leczenia. Ksiądz Michał zaproponował modlitwę, więc była tutaj był też taki moment modlitwy jakby wstawienniczej, takiej o rozeznanie drogi, o jakby wyjaśnienie tej sytuacji. No i jakby tam, oczywiście też wychodząc, zaproponował, że ma w sumie gdzieś tam znajomego lekarza naprotechnologa, może nam dać kontakt, na co ja już się uśmiechnąłem, bo wiecie, <laughs> znałem Agaty słowa, że jeśli jeszcze ktoś <laughs> wspomni coś o leczeniu, no to to będzie krucho z nim. O dziwo Agata nie zareagowała agresywnie, więc ksiądz Michał wyszedł o własnych siłach. Ale jakby ten wieczór dużo odmienił, bo zmieniła się jakby w jednej nocy na plus bardzo relacja, tutaj taka małżeńska, która nam się wydawała, że jest wszystko w normie, a jednak coś tam zaczęło się mocniej jakby żarzyć, tak? Nawet w takiej tutaj relacji damsko-męskiej. I tutaj poranek też już był dla nas czymś nowym, bo wstaliśmy rano z taką jak delikatną tak jakby chęcią na zmianę, takim oczekiwaniem, że coś będzie z tego lepszego. Z większą radością Agata, która zawsze wyłączała 4-5 budzików rano, nagle wstała rano, zrobiła mi śniadanie, gdzie ja przez dłuższy czas już ja robiłem te śniadania, nagle ona, ja się budzę, nie ma jej w łóżku, ona już tam wszystko przygotowane, chodzi, sprząta, mówię, no coś się zaczęło dziać, tak, i to były takie pierwsze sygnały, takie muśnięcie, że jest iskierka nadziei w tunelu. No i chwilę później w zasadzie tak się złożyło, że w naszej parafii były rekolekcje, to były źródła wiary. Takie spotkania coponiedziałkowe z nauczaniami, z modlitwą o uzdrowienie, z modlitwą różnego rodzaju, też między innymi raz była modlitwa o dar potomstwa, był wystawiony Najświętszy Sakrament, takie dość dynamiczne rekolekcje. Czasem trzeba było wyjść z kościoła, czasem trzeba było napisać coś, jakieś przywiązanie do grzechu, gdzieś je wynieść, spalić w ogniu. Więc to były takie też doświadczenia takie, że no, dość mocne dla nas, że jakby jest coś, nad czym trzeba było się zastanowić, coś, co mnie być może w jakiś sposób dołuje, wiąże. No i trzeba gdzieś być może się tego pozbyć.
Odbyliśmy też, stwierdziliśmy, że no, warto być może też odbyć taką spowiedź poważną, taką, że tak powiem, odkurzyć jakby nasze życie z przeszłości, czyli zrobić taką spowiedź swojego życia. I do takiej spowiedzi też przystąpiliśmy. Już jakby samo przygotowanie do tej spowiedzi trwające parę dni dało takie doświadczenie jakby no, takiego powiewu lekkości, świeżości, takiej radości na nowo, nie? Takiej, że kurczę, coś się zmienia w moim życiu, jest lepiej. Pomimo tego, że była jeszcze zima, to nagle wyszło piękne <laughs> słońce, pojawiła się taka trochę jakiś promień wiosny, nie? Więc to było takie jakby też doznanie takiej jakby wewnętrznej, duchowej jakby przemiany też po tej spowiedzi. Jednocześnie podczas tych rekolekcji też była taka sytuacja, że była taka modlitwa zawierzenia Panu Jezusowi, oddanie jakby Jemu, zawierzenie Jemu całego swojego życia. To były rozdane takie jakby małe takie upominki, był Jezus Miłosierny, z przodu a z tyłu była modlitwa, że po prostu zawierzam Ci całe swoje życie, każdą sferę swojego życia i chcę, żebyś Ty był tam moim Panem i Tobie wierzę, Tobie ufam. Oczywiście nie są dosłowne słowa, ale jakby treść jest, do tego zmierza. Po tej modlitwie takiej zawierzenia też po jakimś czasie doszliśmy z Agatą do tego, że no skoro jakby każdą strefę oddajemy Panu Bogu, każdą strefę Jezusowi, no to nawet nasz dom, tak? <laughs> Zaczęliśmy patrzeć troszkę po ścianie, zaczynam się otwierać oczy, że mamy jakieś słoniki, na szczęście, że mamy podkowy, które dostaliśmy jako pamiątki
Na szczęście.
na ślub od znajomych z inicjałami. Po prostu wzięliśmy dużą jakby siatkę, zaczęliśmy różne takie rzeczy po prostu wyrzucać, żeby czyścić.
Talizmany jakieś poprzywożone z Chin.
No i potem też się pojawił temat też trochę muzyki, bo też mieliśmy dużo jakiejś muzyki, gdzie na rozkładówkach były jakieś czaszki, nie czaszki metalowej, niemetalowej. W każdym razie stwierdziliśmy, że nie znamy do końca treści, nie jesteśmy dokładnie przekonani, jakie to może nieść przesłanie. I coś nas tknęło, że wyczyśćmy wszystko jakby, nie? I jakby robiliśmy też zdjęcia w trakcie, czasem wysłaliśmy właśnie księdzu, którego już mocniej tam w pewnym momencie poznaliśmy. Myślimy, kurczę, pewnie pomyślcie, że zwariowaliśmy, nie? Ale to jakby przyniosło znowu w pewnym momencie w domu, żeśmy stanęli razem, tak jest jakby spokój, nie? Jest jakby taki ład, cisza. I to się jakby przenosiło cały czas na jakieś naszą relację, na relację jakby w pracy, na relację do ludzi, których spotykaliśmy, na taki spokój, jakiś powiew radości, nie?
No ale cały czas gdzieś, i co najważniejsze, no to mając ten kontakt, ja nie ruszałem tematu, bo wiedziałem, że Agata jakby zamknęła mocno drzwi i 6 lat jakby próby starania się o dziecko i dużo badań. Myślę, że mężczyzna może sobie tylko wyobrazić, co musi przejść kobieta przez taki szereg badań. No, w przypadku mężczyzny są to zawsze badania krótkie i większość badań leży po stronie jakby kobiety, jest to trudniejsza dużo sytuacja. Więc ja tego tematu nie ruszałem. Agata po prostu któregoś dnia przyszła i powiedziała, wróćmy do tego, tak, zacznijmy się leczyć, podejmijmy ostatni raz taką próbę, skoro można powiedzieć, przyszedł ksiądz z modlitwą, tak, w imieniu, tak, został wysłany, można powiedzieć, przez Boga, no to po coś przyszedł, po coś dał, po coś ten kontakt tutaj, to nie było, zwłaszcza że znaliśmy potem już tą drugą stronę, że ksiądz tak naprawdę miał u nas nie być, a przyszedł i miał ten kontakt, miał tego człowieka. Więc być może tu była jakaś tu boska droga w tym. No więc zaczęliśmy leczenie i może to Agata troszkę więcej o tym powie, jak to przebiegało.
No, rozpoczęliśmy to leczenie mniej więcej chyba w lutym. Podobnie jak wszędzie, badania za badaniami i te pierwsze badania też za bardzo nie wnosiły nic nowego. Większość wyników wychodziło nam w miarę poprawnych, plus minus tam przy dolnych lub dolnych granicach i ciężko było rozeznać, jaka jest główna przyczyna u nas, że znaleźliśmy się w takiej czy nie innej sytuacji. Było dużo też już różnych rozmów, ponieważ leczyliśmy się niedaleko na Śląsku, podróże tam i z powrotem, zastanawiały się, jaka jest w ogóle celowość. Jak to zwykle bywa, mieliśmy wokół siebie też różnych doradców, którzy nie mogli zrozumieć, jak mieszkając w Krakowie, gdzie jest tyle klinik, tyle specjalistów, wszystkiego, my decydujemy się na leczenie gdzieś tam na Śląsku. I pewnego razu podczas takich rutynowych badań okazało się, że został znaleziony u mnie guz. I stanęliśmy znowu przed nową drogą, nie wiedząc za bardzo, które drzwi zostaną dla nas zaraz otworzone. I że może tu nie chodzi tylko o nowe życie, które my prosimy, tylko trzeba się będzie modlić o życie dla mnie. Wszystko się dobrze skończyło. Wszystko zostało na takim etapie znalezione, że usunęliśmy ten guz i wyniki były pozytywne.
Znaczy tu jeszcze trzeba dodać, że to też trwało, to leczenie, to były prawie taki długi rok, gdzie cały czas była jakby informacja, że nie wiadomo czego szukać. Szukamy cały czas nie wiadomo czego. No i frustracja, tak? Frustracja, dużo emocji. Jednocześnie też czyściliśmy ducha, tak? Tą spowiedzią. Robiliśmy też porządki w domu, wyrzucając muzykę, a zawsze robiliśmy muzykę, tak? Więc czymś trzeba było to zastąpić, więc stwierdziliśmy, że kupimy jakąś chrześcijańską muzykę, tak? Właśnie pojawiły się TGD, pojawiła się ten drugi zespół.
Exodus.
Skąd?
Exodus.
Exodus. Tak, i tam, co ciekawe, tam <laughs> taka była pieśń w sumie z psalmu 126, I to gdzieś tam do nas trafiało, że pojawił się właśnie też w międzyczasie też czytaliśmy dużo pisma, ale tam jakby przyszło słowo, że ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. I w tej frustracji nieraz mówię, zobacz Agata, ta piosenka, którą teraz słuchamy, bo mieliśmy dwie płyty na krzyż, <laughs> cały czas w kółko to samo i ta piosenka często była odtwarzana. Mówię, zobacz, ta piosenka nawet o tym mówi, że my tego jeszcze nie rozumiemy i też prosiliśmy by Pana Boga, bo w pewnym momencie żeśmy też już odpuścili, pomimo tego, żeśmy się leczyli. Stwierdziliśmy, no jaką mamy drogą iść, nie? Czy to będzie potomstwo, czy to będzie jakaś inna droga, ale no, są te łzy, tak? My próbujemy coś tu działać po ludzku, no ale tak ta druga część psalmu jest pozytywna, nie? To <laughs> trzymajmy się tej drogi, którą idziemy. No i gdzieś tam ta droga przez łzy, tak, doprowadziła do tych badań, które w pewnym momencie jeszcze mocniej nas pod ścianą postawiły, no bo okazało się, że jest guz, a nie wiadomo, czy to nie będzie pochodzenia,
No jaka droga będzie dalej z tym tematem?
jakiego to będzie pochodzenia, no.
Ale Pan Bóg daje miarą pełną i utrzęsioną. <laughs> I tego bardzo mocno doświadczyliśmy. Mało tego, że u mnie wszystko zostało pozytywnie zakończone, wszystkie ogniska zapalne zostały usunięte. I kiedy pojechaliśmy odebrać wyniki, okazało się, że jestem w stanie błogosławionym. No i że spodziewamy się dziecka. No za to wszystko chwała Panu. To był naprawdę taki rok bardzo burzliwy, dużo się w nim działo, ale doświadczyliśmy też dużej takiej łaski od Pana.
Mhm. Mhm.
Też takiej zmieniliśmy też naszą relację do Boga w pewnym momencie, bo nie tylko modliliśmy się z pretensjami o to, że Bóg nie realizuje naszych planów. To nie tylko było tak, że przychodziliśmy na modlitwę i Panie, ja mam taki świetny plan, a Ty co robisz? Dlaczego Ty nie spełniasz moich oczekiwań? Tylko w pewnym momencie zaczęliśmy być otwarci i prosić Boga: Boże, skoro nie ta droga, skoro nie chcesz tego dla nas, to wzbudź nas pragnienia i poślij nas tam, gdzie Ty chcesz. Czy mam budować studnię w Kamerunie, czy mam być otwarta na adopcję? Jeśli są takie Twoje drogi, to włóż do mnie to pragnienie i rozbudź je, a wygaś te inne, żebyśmy potrafili normalnie na nowo żyć. I to też była taka zmiana w relacji do Boga, że zaczęliśmy nie tylko mechanicznie z Nim rozmawiać standardowo, tylko prosić Go, by wskazał nam inne ścieżki, które mielibyśmy podążyć.
Mhm.
Pan pewne rzeczy nam zabierał, ale dawał zawsze coś w zamian. Tak jak mówię, usunęliśmy tam powiedzmy jakieś muzykę, filmy z dziwnych źródeł, które posiadaliśmy w tym domu. Tak też Mario odświeżył swoją gitarę i ta jego dawna pasja, która gdzieś tam też wymarła i już ten zawsze marzył, żeby grać, wrócił z powrotem do grania.
Tak, no bo tak, kiedyś.
I to też było takie, że zawsze coś dostawaliśmy w zamian.
Mhm.
W takich nawet drobnych, zwyczajnych rzeczach to przychodziło z powrotem.
Gitara wisiała w zasadzie 6 lat nieużywana, nie? I <laughs> ksiądz właśnie jak był na tej wizycie, mówił, masz gitarę, może kiedyś pograsz, nie? To się uśmiechnąłem i Co mam grać, skoro nawet potem, nawet jak zaczęliśmy, było to nawrócenie, nie znam nawet żadnych pieśni, no ale zawiązała się na przykład po źródłach wiary wspólnota Szkoły Nowej Ewangelizacji, gdzie no, za chwilę była potrzeba muzycznych i stworzyła się grupa ludzi, która grała. No i za jakiś czas miałem możliwość jakby podłączenia jakby pod nich i też uczenia się, bo są to do dzisiaj osoby, które są z wykształceniem muzycznym, więc mogę się jakby od nich uczyć, od nich inspirować. No i też kiedyś Agacie powiedziałem, mówię, kurczę, fajnie było jakiejś kapeli grać, nie? No i nagle okazuje się, że tam ksiądz mówi, no słuchajcie, potrzebuję muzycznych na kurs Nowe Życie, nie? No i jak byliśmy już po kursie Nowe Życie, no to znaleźliśmy się w ekipie na kolejne Nowe Życie, żeby posługiwać jako muzyczni. Więc to też gdzieś tam daje taką radość, że teraz ta gitara, która tam wisiała, już ma swój tutaj stojak i gdzie nawet czasem sobie biorę tą gitarę, mała leży i coś tam szlifuję, nie? Są te wspólne spotkania jakby wspólnoty, na które też tam czasem trzeba coś przygotować, coś pograć. To też daje takiego kopa, jakby to jest połączenie, no bo jak ktoś lubi muzykę, jeszcze ja na przykład lubiłem trochę taką, można powiedzieć, rock'n'rollową, nie? No to jak to się jeszcze połączy gdzieś ze wplecionym jakby Słowem Bożym, które też działa niesamowicie czasami w punkt, no to jest taka, no to człowieka jakby, to w człowieku powoduje taki wzrost duchowy, prawda? No też nie powiedzieliśmy ważnej rzeczy, że jakby w międzyczasie, jak żeśmy się leczyli, zawiązała się wspólnota, jakby takim rytuałem, w sumie tym rytuałem tej wspólnoty było to, że zawsze na koniec spotkania można było wrzucić intencje do modlenia, tak? I wtedy wspólnota przez ten dany kolejny tydzień modliła się w tych intencjach. No ja nieraz mówiłem do Agaty, wrzućmy naszą <laughs> intencję, nie? Agata mówi, nie, nie wrzucimy, bo oni wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, nie? Że to my jesteśmy, mamy problem, nie? No tego na początku nie rozumiałem. I słuchajcie, nigdy żeśmy nie wrzucili tej intencji, ale jak poczęła się Karolina, wiedzieliśmy, już podzieliliśmy się tą wiadomością ze wspólnotą, to oni powiedzieli, my żeśmy się za was modlili. My żeśmy się za was cały czas modlili, my wiedzieliśmy, że potrzebujecie tego, nie? No nieraz właśnie do dzisiaj jeszcze wychodzimy z tego kościoła, z którym zawsze staliśmy na końcu, wydawało się, że jesteśmy my, ludzie, no i Pan Bóg, tak, jest cała msza, tak, sprawowana. A tu się okazuje teraz, że wychodzimy z kościoła i ludzie sami cały czas podchodzą, jak my się cieszymy, że macie to dziecko, nie? Ludzie, których oni znają nasze imiona, my nie znamy ich. Oni się za nas modlili, a my żeśmy nie wiedzieli nawet, że oni tam są. Także to jest takie w ostatnim czasie bardzo mocne jakby doświadczenie takiej wspólnoty, więzi, no i też nowych jakby przyjaciół, relacji. Dzięki temu wydaje mi się, że nieraz człowiek się podnosi szybciej z kolan.
Mhm.
Także chyba tyle, tak.
A proszę powiedzieć, bo tak, ta kolenda to jest...
Mhm.
To ja jeszcze przerwę na sekundkę. Czy masz może te karty, które ci oddałem?
Mhm.
<laughs> Bo włożę je do aparatu.
Mhm.
Troszkę chaotycznie.
Chaotycznie, ale coś
Nie, bardzo dobrze.
No ale tak jak się mówi o swoim życiu, to tak,
to jest dużo, tak.
W różnych momentach różne półki się otwierają, nie?
no nie da się. No to tak ciężko tak nam zebrać jeszcze.
No, też
Mówiliśmy, my mówcami nie jesteśmy.
tam,
Mogę pytać może?
Tak, spokojnie.
Ja chciałem zapytać o tę kolendę. To był początek 2018 roku, czy 17, czy jak to?
To teraz mamy 19, 18, styczeń 2018, czyli
Czyli właściwie cały ten poprzedni rok, tak?
Tak.
tak, trwała te zmagania, no i zaowocowało to w październiku.
Mhm. Dowiedzieliśmy się, że w lipcu dowiedzieliśmy się, że mam guza, a w październiku, że jestem w stanie błogosławionym.
Mhm.
Mhm.
I proszę powiedzieć o tym okresie właśnie, od października, jakby co się...
No wszystko się zmieniło, no całe nasze życie się zmieniło. To niesamowita radość, która w domu się pojawiła. Na początku chyba takie niedowierzanie w to wszystko. Człowiek zawsze wierzy w Boga potężnego, wszechmocnego, który czyni wielkie cuda. I może sobie myśli, no tak, no może gdzieś w Fatimie, może w Lourdes, ale tu na Saskiej 2, żeby Bóg takie rzeczy czynił, to tak nie do końca. A może jak nawet, to chyba bardziej do takich ludzi, którzy żyją wiarą i są święci, ale nie przyjdzie do takich zwykłych, co mieszkają na krzywdy na czwartym piętrze, że do takich Bóg nie zagląda.
Mhm. Znaczy,
I to chyba było na początku takie niedowiarę, że ten Bóg jest i że On naprawdę przychodzi i dotyka, czasami pomimo takich właśnie drzwi pozamykanych, mimo tego, że my do końca nie jesteśmy otwarci na przyjęcie tego, a że On przychodzi tak bardzo subtelnie i daje nam dużo więcej.
mhm.
I to było chyba takie pierwsze zaskoczenie.
Znaczy, to tak było też, bo w sumie w pewnym momencie pojawiła się też niesamowita relacja jakby tutaj pomiędzy nami a księdzem Michałem, którego w pewnym momencie stwierdziliśmy, że skoro jedna była spowiedź generalna, potem gdzieś tak, że to trochę przygasło po 2 miesiącach, stwierdziliśmy, kurczę, może jeszcze trzeba częściej chodzić. No i nagle coś, co zawsze nam księża mówili, może warto częściej, może warto częściej, nie? I nagle zaczęliśmy cyklicznie co miesiąc chodzić, no więc powstała też jakaś taka więź i on też nieraz odprawiał nawet modlitwę. Nieraz była taka sytuacja, żebyśmy siedzieli pod Wawelem i były jakieś trudne badania i po prostu się też baliśmy, czy iść na te badania, czy nie, to też człowiek naczytał po internecie. No i nagle patrzymy w komórkę, a tutaj, co u was słychać od księdza Michała? Mówimy, no jest, siedzimy pod Wawelem sobie, nie? I nagle ksiądz mówi, o super, ja jestem na tej ścieżce dołem jadę, to zaraz do was podjadę. <laughs> W jednym momencie i podjechał, powiedział, słuchajcie, no jak się boicie, to jutro robimy mszę.
I tak, dokładnie, bo myśmy siedzieli potem w Wawelem, ponieważ ja podeszłam, bo odeszłam do lekarza, otrzymałam wyniki, które były bardzo słabe dla mnie.
Mhm.
No i miałam na następny dzień iść do szpitala na zabieg. Ksiądz powiedział, że w takim razie następnego dnia odprawimy mszę świętą i udzielił mi namaszczenia sakramentu chorych.
Mhm. Mhm.
No i okazało się, że wszystko dobrze przebiegło, że nie musiałam zostać w szpitalu. Wyszłam tego samego dnia po zabiegu, a wyniki były pozytywne. Więc działy się rzeczy Pewnie dla niejednych powie, że zwykłe zbiegi okoliczności, no ale gdzieś jak człowiek popatrzy na tą całą układankę, to w tym wszystkim był jakiś palec Boży, naprawdę, który nas prowadził.
Tak, no.
Nieraz siedzieliśmy tutaj z Mariuszem w domu i stworzyliśmy taką listę plusów, leczyć się gdzie, jak, dlaczego, za, przeciw, dlaczego w tym, dlaczego na ten Śląsk mamy jechać, nie możemy tu, może to już warto zakończyć.
Znaczy, tu trzeba też podkreślić jakby to, że <laughs> też wiarę jakby księdza Michała, bo on zawsze, Agata zawsze mówiła, jest matematyka, ja mam niedługo 40 i też strach przed tym, czy to dziecko będzie zdrowe i też mieliśmy jakieś obciążenie już sportowe, ta genetyka może już jest też trochę wypalona, może to po coś jest te 2%, żebyśmy jakby nie szli w tym kierunku. No a ksiądz zawsze powiedział, Pan Bóg ma swoją matematykę, <laughs> wy go tam nie uczcie, nie? I on jakby bardzo mocno był przeświadczony, ale w momencie, kiedy no, okazało się, że jest guz, że trzeba to usunąć, nie? No to jak potem odbieraliśmy wyniki, no też byliśmy przerażeni, bo takie jedne wyniki odebraliśmy, że jakby te wszystkie parametry wskazywały na tym, że albo jest rak, który się rozwija w szybkim bardzo tempie, albo Agata jest w ciąży, nie? No i napisaliśmy do lekarza, lekarz powiedział, gratulacje, przyjeżdżajcie do Katowic. Pojechaliśmy do Katowic, potwierdził to, zrobił badanie USG i jakby wracając mówimy, no to jedziemy do księdza Michała, nie? I mówimy mu, że musimy... I czy on słyszał w ogóle o... Kiedy ostatnio słyszał o cudzie? <laughs> No on już był, on był jakby trochę też przerażony, bo myśmy to w taki sposób powiedzieli, że on myślał, że jest po prostu ta druga wersja, nie? On się już bał bardzo mocno. No, żeśmy powiedzieli, że no jest dzieciątko, no to usiadł po prostu i siedzieliśmy wszyscy i nie dowierzaliśmy, że to się wydarzyło, nie? Że te 2% szans gdzieś do Pana Boga było po prostu bez problemu, tak?